Gmina Dzierżoniów w minionym roku zakończyła budowę kanalizacji w Piławie Dolnej i w Nowiźnie. W roku 2024 rozpoczynamy budowę kanalizacji w części południowej gminy, czyli w Jodłowniku. W pierwszym etapie planowana jest budowa kolektora sanitarnego z Jodłownika do Bielawy, aby wyłączyć z eksploatacji nieefektywną oczyszczalnię ścieków w Jodłowniku. W kolejnym etapie będziemy chcieli rozbudować część odcinków kanalizacji sanitarnej i sieci wodociągowej w obrębie Jodłownika i Józefówka. Gmina pozyskała środki z Polskiego Ładu w wysokości ponad 2,5 miliona na budowę kolektora z Jodłownika do Bielawy, a dodatkowo pozyskaliśmy środki z programu obszarów wiejskich na lata 2014-2020 na dodatkowe 3 odcinki kanalizacji i sieci wodociągowej. Obecnie gmina przygotowuje przetarg, takie jedno postępowanie w dwóch częściach w formule projektuj i buduj. Obecnie przygotowujemy postępowanie przetargowe, aby powiedzmy, mam nadzieję, w drugim kwartale roku rozpocząć prace projektowe. Gmina obecnie finalizuje budowę kolektora z Włók do Nowizny, łącznie z budową nowoczesnej przepompowni ścieków, aby przekierować część ścieków z miejscowości Uciechów i Włóki do oczyszczalni w Dzierżoniowie. Mam nadzieję, że do końca lutego uda się zakończyć tą inwestycję.
Przełączenie kanalizacji ściekowej z obecnej oczyszczalni z Mościsku do oczyszczalni w Dzierżoniowie to jest jedno z ważniejszych zadań, które poprzednie władze gminy podjęły. Tutaj nie ma też co ukrywać, że przebudowa tej kanalizacji ciśnieniowej odbywa się dzięki środkom z Polskiego Ładu. Łączna kwota zaplanowanych inwestycji jest na poziomie 5 milionów złotych, z czego dofinansowanie jest 4 miliony 750 tysięcy złotych. Przetarg, który się odbył i wykonawca, który podpisał umowę, wyniósł 4 miliony złotych, więc też pokazuje na to, że mamy jeszcze milion złotych do wykorzystania środków, które miałyby przejść na kontynuację tego zadania. Jeszcze na początku listopada okazało się, że na terenie tej inwestycji we Włókach pojawiła się skała, którą trzeba było w odpowiedni sposób wydrążyć tunel, żeby te rury można było ułożyć, zainstalować, więc to też był jakby dodatkowy koszt, który też w ramach Polskiego Ładu udało się zrealizować, więc na tą chwilę inwestycja wynosi 4 miliony 200 tysięcy. Jednak po ostatnim analizie tej inwestycji doszedłem do wniosku, że jeszcze mamy do wykorzystania kwotę około 650-700 tysięcy złotych, żeby jakby zamknąć cały budżet tej inwestycji. Potwierdził to również przedstawiciel Banku Gospodarstwa Krajowego i po konsultacjach doszliśmy do wniosku, że będziemy chcieli dalej kontynuować przebudowę, raczej praktycznie całą budowę kolejnego odcinka z Tuszyna do Włók. Pozwoli to całościowo już zwiększyć przepływ tych ścieków, tych nieczystości z terenu Tuszyna, Kiełczyna do oczyszczalni w Dzierżoniowie. Nie ma co też ukrywać, że to jest inwestycja bardzo trudna z kilku względów.
Otóż celem podstawowym jest wyłączenie z eksploatacji nieefektywnej oczyszczalni ścieków w Mościsku, która budowana w połowie lat 90. już jest bardzo mocno zużyta. Nie jest tak efektywna jak w poprzednich latach i tutaj będziemy chcieli, już takie rozmowy zostały poprzeprowadzone z przedstawicielami wodociągów i kanalizacji w Dzierżoniowie, w spółce, której jesteśmy udziałowcem, do tego, żeby jak najszybciej tą inwestycję po prostu przekazać. Dopinamy szczegóły. Mam nadzieję, że to wszystko uda się zrealizować w roku 2024, bo też nie zapominajmy, że właśnie taki był cel, żeby to WIK później tym wszystkim zarządzał, stąd budowa całej tej infrastruktury. Myślę, że na pewno jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby jak najszybciej to zrobić, ale też, no mówię, czekamy na takie ostateczne jakby decyzje, jak ta mapa drogowa w cudzysłowie ma wyglądać z przekazaniem całego tego mienia, tych środków trwałych do tego, żebyśmy już mogli pomału, pomału tych przynajmniej 40-60%, maksymalnie 60% ścieków infrastruktury do Dzierżoniowa mogło w roku 2024 zostać przekazane, bo myślę, że to jakby jest ten cel podstawowy. Mamy tą świadomość, że jest wiele przepompowni do modernizacji. Te przepompownie nie będą obecnie przekazywane wszystkie do WIK-u, to będzie się odbywać stopniowo latami, a wiadomo, z takimi przepompowniami jest duży problem. No też nie zapominajmy, że jest duży problem z taką oczyszczalnią ścieków, która jest w Dobrocinie. To jest też temat, do którego trzeba się zmierzyć. Wybudowana w roku 2018-2019 ta oczyszczalnia okazała się nieefektywna, więc cały czas tutaj są z nią duże problemy. Też to jest temat, który wymaga zmierzenia się, ale myślę, że ta infrastruktura wodno-kanalizacyjna mocno uległa poprawie. Te działania będą kontynuowane.
Coraz więcej jest obostrzeń dotyczących wywozu ścieków, nieszczelnych szamb, więc jak najbardziej chcemy rozbudowywać infrastrukturę wodno-kanalizacyjną. Mieszkańcy są zainteresowani, dopytują i często jest też to na ich wniosek procedowane.